Halo.
Przepraszam, Jezu, ja nie widziałam.
Dobra.
Jaka jestem sierota, ej.
Jest głęboko?
Głęboko.
Gdzie on jest?
Patrz, jak poszedł, ej!
Jak poszedł?
Jest głęboko.
Wystarczy.
Dobra, dziękuję.
Nie, nie, czekaj, przesuń się.
Nie doszłem nawet do
Dziękuję.
Ja przy...
Dobra, zrób na
Czekaj, bo widzisz co się dzieje.
No bo teraz będzie młyn.
Ja mogę przy kamieniu sobie zrobić zdjęcie.
Dobra, jedno.
Poczekaj, poczekaj, bo...
Tak.
No ci da, skoczę.
Nie, no to jest kilka metrów.
Kurwa, ale mnie kusi.
Ja szedłem do dna i nie doszedłem.
Aha, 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 widziałeś?
Ja jestem.
Masz rację, lepiej na dupę.
Już jest.
Chyba lepiej skoczyć tam od razu.
Raz, dwa, trzy.
Wow, poszedł na dno jak kamień.
Jak kamień poszedł.
Sebuś, mogę cię sekundkę?
Proszę cię. Co? Dna nie ma. No.
Spoko, mogą być.
Tam jest płyciej będzie, tam.
Kurde, tak skaczecie, nie wiadomo co tam jest pod spodem.
Mam odejść, to odejdę.
Nie?
Trochę dobra.
Zimna?
Dzięki.
Fajno.
To teraz ja
No nie chcę mi się tu Tam pod tym, na tym, na tle tego mostu będzie fajnie.
Tata!
No, przestań. Przestań. No. Nie dajmy się zwariować. Tam pod tym, mo- na tle tego mostu tam jest pięknie, nie?
Ładuj na banie!
Tam se, tam se.
Tam wszyscy we- wejdą chyba.
No, tam jest bajka, no.
Ej, tata! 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 Tatek, też mogę?
No, nie, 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 tam idź, tam, tam wyjdź. Za daleko to się walisz na tyłek. Nie, nie, tam idź do końca, do końca. Jeszcze, jeszcze, albo dobra. Bo tu to byś na tyłek.
Bartek, wstań! Nie ruszaj się!
To też jest głęboko? Tu jest miękkie dno, Mariusz, tu nie idź. Tu jest miękkie dno.
No, dotknąłem.
Miękkie dno, czyli nie ma dna?
Ale tu idzie tak, wiesz, tu dotknąłem, dam kroka i już będzie dużo głębiej.
Mam zamoczyłeś głowę? Nie. Ciocia leci?
Fajne, same, same samce. Jak oni wyglądają.
Nawet palcem nie dotknę.
Jak umiecie, jak umiecie pływać, to tak.
Ja nie mam,
A jak nie, to nie.
Ale nawet nie jest zimna. Nie.
Nie?
Nie,
Ciepła?
Jak tam? Zimna?
Czekaj, Ilonka będzie wstawał.
Ilonka, Nie,
Chodź,
Nie, cieplutko.
Chodź, chodź.
Kurde, tu ślisko, ja pierdolę. Jest dobrze. Masz? Musisz iść tam, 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 Bartłomiej do krawędzi. Do krawędzi.
Poczułem albo kamień, albo twoją nogę. Ryba!
Nogę, nogę.
Tata, wiesz jaka podobna jest temperatura? Jak ktoś szedł na akwapark zewnętrzny.
Ja pierdolę. Ty nie dasz rady. Kurwa, ej, posikałem się bokiem.
Nie, jak już chwycisz się skał, to już jest spoko. Najgorzej tylko tam, tam, tam jest, tam gdzie prawa noga jest ślisko, wejdź od razu na skałkę.
Tu jest tyle!
Tak?
No, bzdura. Bzdura.
O!
Nagrasz mi
To dłużej.
Nagrasz mi stąd film?
No.
Przestań nogami ruszać!
Slow motion ci zrobię.
Widać, że rusza, nie?
Byliśmy w Gdyni w szkole, kazali tak 15 minut tak.
Masz fioletową rękę, ja.
Nie, tam.
W sensie ja mam tam stać, a ty tu.
No tak widać, nie, że rusza nogami.
Ej, to zobacz gdzie tu jest głęboko, żeby on nie przewalił.
Ja wiem, przed chwilą tu byłem.
Tak? No, co ty robisz?
Uważajcie, bo głazy tutaj, bo tu są głazy.
Nie, tu nie ma.
Dobra, uwaga! Trzy, dwa, jeden!
I polas!
Tu stoję. Ale ja, ja tu stoję na
Brawo!
Wiem, ale to jest ściana.
Uuu, ja mu ręce.
Dasz parę kroków i już nie stoisz.
No, no, ale to...
Ale piękny slow motion, proszę pana. Wow!
I do dna!
Zajebiste.
Aga, a ty nie?
Mega. Najładniejszy skok wyjazdu póki co.
Ja nie.
Ja jakbym miał kapoga, mogę iść po, po niego.
No tu jest kapok.
No to dawaj, ja sobie skoczę. Też poproszę slow
Rodzimy, nie?
Marek!
motion.
Ja mogę.
Ja też tak na bańkę chcę skoczyć. Jak się mogę.
No dobra, stań tu. Stabilnie.
Chodź, będziesz skakał na bańkę.
A to ślisko
Dobra.
Ale ja wiem, ale
do wody.
Tu są obiektywy, żebyś palce nie wkładał. Trzymamy tak.
No ja wiem, no.
To jest tak, zwolnione, o to.
Będzie woda.
Ale czy, czemu nie bardzo zwolniona?
Nie, bo to będzie wtedy jest gorsza jakość.
Ślizgo, ślizgo, musisz łapać tych do góry, bo one nie są.
To jest to wystarczy.
A Marek skoczy, kapok wypłynie, a Marek popłynie dalej.
Delikatnie nogą, bo...
Czekaj, ja się liną też przywiążę. Ja tu nic nie ufam, chociaż nie no, w kapoku będzie.
Tego wyciągniemy.
To linę rzucaj.
Czekaj.
Będzie ktoś skakać?
Gdzie stąd skakałeś? Stąd? Tak.
Będziesz musiała chodzić.
No okej, dobrze. Marek, nagrasz ten slow motion?
To linę też przywiążmy.
Skacze ktoś?
No, bo tak to wiecie.
To ma trzymać. Skała.
Krzysiu, weźmie tu przywiąż tu.
Opasaj go ładnie.
A czemu? Po co ci to?
Bo ja nie ufam głębokiemu.
A.
A ty się nie zamoczysz za to za tym kapoku.
Nie jestem pływakiem, więc ja muszę mieć...
Weź go tak, weź, od, od tak, o... o.
Marku, ale tutaj kłamiesz, bo jak się mi przedstawiałeś przez telefon, to powiedziałeś Mariusza wtajemniczam w, w, w mokre, wąskie dziurki.
Jak, jak najdalej, nie od skały.
Od mnie w tajemnicę.
O, nie nagrałem, no! Jeszcze raz!
Nie nagrał!
Nie?
Czekaj, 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 czekaj.
Mariusz, nie nagrał cię!
Uwaga na głowę.
Trudno.
Ej, uważajcie.
No już, już nagrywam!
Uwaga, uwaga na
Masz nagranie, uspokój się, będziesz miał w albumie rodzinnym.
Tu jest od razu głęboko. Mariusz strasznie
Mariusz, Mariusz, ja tu jestem tutaj.
Tu, blisko.
Tu skacz!
Strach.
Pan tu skacze, tu już głębia!
Ziemowita się zapytaj, on tu wszystko sprawdzał.
Tylko głęboko.
No, nie jest.
Tutaj? Tu.
A Marek poleci, a ja Zanurkować?
Jeszcze, jeszcze, Mariusz, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No, jak tu, żeby mógł...
Stań przy samych skałach, czy coś jest.
Kurwa, żeby nie wjebał się na coś.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Nie, bo o to, żeby nie zapikował albo w coś, nie?
Nic tu nie ma. Cześć.
Dno?
Tu jest. Tu jest skałka, dotknąłem.
Bo wiesz, masz prawie półtora metra ponoć od wybicia, nie?
No ale to jest dwa metry, ty kurde. Im dalej skoczysz, tym lepiej.
Też jest?
Tu była.
No ale to tam ja na bombę.
Daleko musi skakać. Na bombę, nie skacz na głowę.
No to w kapoku to się zamoczysz na pół metra, to bez jaj, kurde.
Tu nie ma.
Tu nie ma.
A tu? Tu też będzie skała, nie?
Tu nie ma, skacz.
A pra- co?
Tu skacz.
Tu gdzie Mariusz jest.
Gdzie tam dolecę, proszę cię.
Dolecisz.
Nie wiem się.
Ja widziałem na TikToku, mi się da dalej.
Dobra, uważaj.
Masz spokój, nie jest poplątana nigdzie.
No raczej, ja tam nigdy nie... Raz, dwa, a nagrywasz?
Ilonka.
No!
To jeszcze raz, zatrzymaj, żeby było ładne.
No!
Od jednego.
Raz, dwa, trzy.
O!
O, Wszystko.
Liny zostało.
Bokiem to.
No. Na głowę to nie ma co, bo jak...
Tu stoi na skale. Tu jest skała.
Czyli tu by trzeba, bardziej w tą stronę. Na ciebie? Tak, tak, bo tak, to no.
O Jezu, mokry no!
A kto linę trzyma?
Doszedłeś?
Co?
No, ale widzisz, ale Marek doszedł. Głębia w chuj. Ale
Jezu, cały mokry!
Wychodzimy?
Pokaż jak to wyszło, bo może trzeba powtórkę zrobić.
Ale myślałem, że będzie zimniejsze. Ale ślizgo, cholery.
Przepraszam, bo potrzebuję suchy palec.